Dzień dobry, Darek Górkiewicz z redakcji Papierówka Zine. Mamy dzisiaj piękny dzień i tego pięknego dnia chciałbym przeczytać pewien, znaczy koniec wiersza, dwie ostatnie linijki. Czyż nie piękny świat, choć tak różny, a jednak ten sam. I wiersz nosi tytuł Ten sam, a jakże różny. Autorem jest pan Arkadiusz Skor-Szordykowski, który jest dzisiaj naszym gościem.
Witam.
Dzień dobry panu. I czytam ten wiersz i bardzo on mi się podoba. Jest taką afirmacją życia. Mówi o przyrodzie, zachwycie. Ale pana inne wiersze, bo on pochodzi z takiego tomu Oczy duszy, tak?
Tak.
Dobrze, ja przeczytałem też kilka innych wierszy z tamtego tomu i one zdecydowanie się różnią. Są dużo bardziej refleksyjne, drążą takie mroczne zakamarki duszy i nie ma tam aż tyle tej afirmacji zwierząt. Nie są takie łagodne, nie są delikatne, są takie mocną poezją. Pan stworzył nowy gatunek poezji?
Tak, nazwałem go psychofilozjonizmem, czyli filozofią duszy. To jest nowy styl, który sam wymyśliłem i którym się zajmuję. Co do tych wierszy, co pan mówił, to jest ten akurat wiersz jest takim przedstawieniem świata wokół nas, jaki nas otacza. Co do innych wierszy, one są głębsze, szukam pewnych odpowiedzi, ponieważ jestem filozofem, psychoanalitykiem, więc ja podchodzę do życia troszeczkę inaczej niż większość ludzi. I tam szukam wielu odpowiedzi, na które tak naprawdę nie znamy odpowiedzi. Staram się ludziom pokazać poezję w sposób taki, by sami zaczęli się zastanawiać nad utworami, które piszę. Nie chcę, żeby szukali, co poeta miał na myśli, pisząc te słowa, tylko żeby odczuwali. To jest moim przede wszystkim mottem mojej twórczości. I ten utwór, o którym pan przed chwilą powiedział, jest, ja mam kilka takich podobnych, niedużo, ale mam. Uwielbiam kolory, uwielbiam przyrodę, uwielbiam naturę.
W moich utworach jest dużo kolorów. Już nie mówię tylko o tym wierszu, bo w innych też jest dużo kolorów mieszanych. Czyli zieleń jest różna. Nie jest tylko zielona, czy tam jasnozielona, ciemnozielona, jest różna. Ja mieszam kolory, żeby ludzie potrafili oczami wyobraźni zobaczyć to, co ja chcę im pokazać. Te obrazy, które chcę im przedstawić. I głównie na tym się opiera moja poezja.
Znaczy Oczy duszy to jest tomik skończony, tak?
Tak, w nim znajduje się już 50 utworów. We wrześniu tamtego roku zakończyłem ten tomik. Mam jeszcze dwa tom, znaczy może to nie tomiki, no bo to tomy chyba już bardziej, ale już są dwa w realizacji. Wojna trwa, który ma na razie 20 utworów i Wymiarów wyzwanie, które zacząłem tworzyć. Wszystkie chcę, żeby miały po 50 utworów, czyli to będzie takie cykle. Jest też cykl Filozofia bez czasu, ale to są myśli plus co jakiś czas będą ukazywać się utwory w nim, ale to już bardziej takie filozoficzne, takie właśnie pod względem jakbym pisał listy. O, to jest L do muzy, taki jest seria i będzie ich 5. Także dużo pomysłów jeszcze mam na twórczość. Chcę napisać poemat, ale no trochę czasu jeszcze <laughs> mi to zajmie. Także mam nadzieję, że uda mi się zrealizować moje zamierzenia, no i też marzenia przy okazji, tak?
Marzenia to są takie, żeby ten tomik ukazał się drukiem, tak?
No, głównym celem jest właśnie wydanie. Ja zadebiutowałem na przełomie 14-15 roku utworem z tego cyklu właśnie, Szesnastka, w Wojewódzkiej Bibliotece w Olsztynie, wydano drukiem. I tak jak pan tutaj mówi, Papierówka też wydała ten, a jakże różny, ale chcę wydać cały tom. Mam bardzo dużo czytelników na stronie, którą prowadzę, tak, tematyczną. I wiem, że jest dobry odbiór. Gdy miałem wieczorek poetycki w Olsztynie, miałem spotkanie z czytelnikami i zadałem im Pytanie, ponieważ dużo ludzi młodych było na moim wieczorku. I zadałem im pytanie, dlaczego czytacie moją poezję? Jesteście młodzi, to nie jest łatwa poezja, bo jest dość trudna poezja. I oni mi powiedzieli, że dlatego czytają, bo to jest coś nowego i ciekawie opisanego. Dlatego to czytają. No skoro młodzi ludzie czytają i lubią, no to uważam, że powinienem wydać to drukiem. No i takie mam zamiary, dlatego tak współpracuję z różnymi instytucjami i szukam właśnie sposobu na wydanie i by mogli ludzie cieszyć się poezją, by mogli ją kochać, tak jak się kocha poezję. Moje utwory są takimi utworami, w których ja przekazuję dużo, ale dużo właśnie w sposób bardzo ukryty. Ludzie, którzy mnie znają, którzy pomagają mi też w prowadzeniu strony, znają moją poezję i w wielu przypadkach odbierają ją po swojemu, myśląc, że ja to miałem na myśli. I niekiedy z nimi rozmawiam i gdy im mówię, co miałem na myśli, co ja tam schowałem, to oni są nieraz zdziwieni. Ale potem, jak im powiem, o co mi tak naprawdę chodziło, no to dopiero zaczynają dostrzegać to w tych utworach. Dlatego nie chcę, żeby ktoś starał się szukać. Zawsze można trafić, bo moje życie akurat jest takie, że w wielu przypadkach, jeżeli ktoś by coś powiedział, ja wiele rzeczy przeżyłem i można trafić, ale to jest takie wróżenie z fusów. Zawsze można coś wymyśleć, w coś trafić i myśleć, że ja to przedstawiłem. W jednym z utworów W oczach duszy, na przykład Zew matczynych korzeni, przedstawiłem pewne przeżycia, które tak naprawdę towarzyszyły mi od najmłodszych lat aż do 50 roku życia. I to wszystko jest zamieszczone w tym jednym utworze. Coś się wydarzyło i to miało wpływ na wiele rzeczy, jakie potem się w moim życiu przewijały. I ja to wszystko wpakowałem w ten utwór. Czyli mówienie, że coś się wydarzyło i tylko na tym się opieranie, to też jest złe. By musiał każdy poznać moje życie, żeby w ogóle wiedzieć, co ja umieściłem w tym utworze.
Wszystkie utwory, jeżeli by zebrał wszystkie, które stworzyłem, które tworzę, myśli i to wszystko zrozumiał, wtedy bym mógł powiedzieć, że w 90% mnie poznał. I wtedy bym mógł mówić, co ja miałem na myśli, tak? I na tym się opieram. Nie myślcie, co ja chcę przekazać, tylko odczuwajcie. Takie jest motto zresztą mojej strony. Nie staraj się analizować, odczuwaj. I to jest motto. I tego się proszę trzymać, tak? No i to jest chyba najważniejsze, co można powiedzieć o akurat tym tomie, no i w ogóle o mojej twórczości. Także. <laughs>
Twórczość ściśle związana z jednej strony z pana biografią, jak chyba każda twórczość każdego artysty, ale z drugiej strony to jak już pan wspomniał, żeby ludzie starali się doszukać tam własnego doświadczenia, a nie tego, co pan by chciał im powiedzieć, bo pewne rzeczy są dla wszystkich wspólne.
Tak. Tak, tak. I żeby potrafili sobie pomóc po przeczytaniu na przykład takiego utworu. Jest utwór Iluzja na przykład, który przedstawia nie pomnik, no dajmy na to pomnik, no. I tam jest pokazane, że mimo przeżyć można być twardym, że przeżycia nas kształtują oczywiście, ale nie zmieniają. Jeżeli ktoś jest dobrym człowiekiem, zawsze nim będzie. Może się ukrywać, może przed światem udawać, ale i tak będzie dobry. Musimy zobaczyć, kim jesteśmy przede wszystkim. Poznać siebie i wtedy realizować to, jakie mamy przed sobą cele, jaką drogę obierzemy i nią kroczyć. I walczyć o to z całych sił, ale nie kosztem innych. Ja dlatego mówię, jestem filozofem, postrzegam świat w inny sposób. Staram się szukać we wszystkim czegoś dobrego. Kiedyś mi ktoś powiedział, że po przeczytaniu moich kilku utworów ta osoba mi powiedziała, że zawsze większość moich utworów kończy się nadzieją, że mimo tego, że było źle, będzie lepiej. I tego jednak nadzieja nas trzyma przy życiu, bo gdybyśmy się poddali, no to wiadomo, nic byśmy nie osiągnęli i byśmy siedzieli, czekali, życie by mijało, a my byśmy czekali na coś, że może coś w końcu się stanie.
I dlatego dążę do wydania, chciałbym bardzo zacząć spotykać się z ludźmi, którzy mnie czytają. Chciałbym z nimi rozmawiać i przedstawiać oczywiście mój sposób poezji. On jest takim trochę <laughs> pomieszaniem prozy z poezją. Gdy wydawałem ten pierwszy swój utwór, pani, która zajmowała się wydaniem, powiedziała na początku, że ja będę musiał długo czekać na debiut, no bo to najtrudniejszy okres jest, żeby zadebiutować. Gdy zadebiutowałem po 7 miesiącach, oczywiście byłem sprawdzany ze wszystkich stron, bo to nie tylko jeden utwór był przekazany, tylko kilka, bo się bali, że się pod kogoś podszyłem. Sprawdzali mnie przez 7 miesięcy. Dopiero po 7 miesiącach po wydaniu mi się powiedziano, że takie coś było. Ale wtedy ta pani też pisze poezję, powiedziała mi tak: panie Arku, jeżeli pan myślał, że debiut będzie dla pana ciężki, to muszę pana rozczarować, bo będzie gorzej dla pana później niż do debiutu, ponieważ pan pozmieniał całkiem wszystko, do góry nogami przewrócił całą poezję. Nie ma do pana kogo porównać, tak samo do pana tym bardziej. No i jakoś to się sprawdza, nie? <laughs>
To wracamy do tego, co bardzo tutaj mnie zaciekawiło, czyli jakby stworzenie nowego gatunku, bo to jest coś niezwykłego. On się psychofilozjonizm, dobrze wymawiam?
Tak, psychofilozjonizm, tak się nazywa. Psychofilozjonizm, tak się nazywa.
I to ma coś wspólnego z psychologią i filozofią?
Tak, bardzo dużo ma. Jest dużo filozofii w moich utworach. Jestem też psychoanalitykiem, czyli wszystko analizuję, ludzi, uczę się ludzi zawsze. To nie tak, że ja się nie uczę, ja całe życie się uczę. Dla mnie każdy człowiek jest wartościowy i wszystko jest wartościowe. I ja po prostu uczę się przez cały czas. Wielu rzeczy jeszcze nie wiem. I podejrzewam, że do końca życia się będę uczył i tak niewiele będę wiedział, jak to mówią. Ale dzięki temu, że jestem filozofem, psychoanalitykiem, w moich utworach jest dużo filozofii zawartej. No i dlatego powstał ten styl. Tak, musiałem to jakoś pokazać, bo przez jakiś czas szukaliśmy, kto podobnie pisze, bo to nie jest tak, że ja sobie wymyśliłem od tak, ni z gruszki, ni z pietruszki, że stworzę coś nowego. Szukałem Wśród różnych poetów i to poetów bardzo znanych, docenianych. No i faktycznie okazało się, że gdy szukaliśmy, no faktycznie nie było poety czy tam twórcy, który pisałby podobnie. I dlatego powstał ten nowy styl. Tak to wyglądało naprawdę. Tak? Powstał on w 2015 roku, wymyśliłem taką nazwę. Buntuję się przeciwko wielu rzeczom, które uważa się za kulturę. Buntuję się przeciwko temu, że zmieniamy znaczenie słów. Na przykład przyjaźń, już w wielu przypadkach określenie przyjaciółka, przyjaciel, to każdemu się kojarzy z, nie wiem, z partnerem, z tym. A dla mnie przyjaciółka czy to jest przyjaciółka w znaczeniu przyjaciel, a nie tam nie wiadomo co.
<laughs> Mi się też nie kojarzy. Przyjaciel z partnerem. Może być, ale...
No tak, no, ale mówię, w wielu przypadkach już się zmieniają znaczenia słów, tak? I to mi się bardzo nie podoba.
Ja bardzo dziękuję za to, co pan powiedział o nadziei, że w pana wierszach zawsze jest ta nadzieja i jak ten wiersz, który tu przytoczyliśmy na początku o tej pochwale życia, bo to, co najbardziej akurat moją uwagę zwraca, to właśnie ta pewnego rodzaju, akurat w tym wierszu, taka naiwność, ale wynikająca ze spojrzenia na świat oczami dziecka i to, jak pan mówił, że ma marzenia, to myślę, że to wielki skarb mieć marzenia, jak będąc dorosłym człowiekiem i zarazem tworzyć.
Ja mam dużo marzeń tak naprawdę. I dzięki temu, że chcę wydać ten tomik, w ogóle będę zawsze dążył do wydawania wszystkich moich utworów. Moje marzenia wiążą się też właśnie z tym, że gdy mi się uda, chcę stworzyć fundację dla ludzi współuzależnionych, ofiar przemocy fizycznej i psychicznej, ośrodek. I chcę pomagać ludziom, pomagać im walczyć z tym złem, które ich otacza. Chcę znaleźć swoje miejsce na ziemi, jak to mówią, gdzie będę się dobrze czuł. No, jak to mówią, marzenia nas prowadzą do celu. Bo jeżeli byśmy nie mieli marzeń, no to co to jest za życie, tak? Jeżeli ja nikomu tym szkód nie będę robił, to tylko realizować takie marzenia. I to jest też cel w życiu.
Ja myślę, że poezją nikomu szkody nie można zrobić, co najwyżej go zachwycić.
<laughs> No wie pan, różnie to bywa, bo jeżeli ktoś myśli, że można powiedzieć, że miałem takie przypadki, kiedy najpierw byli osoby zachwycone moją twórczością i to osoby, które piszą, bo to ja nie mówię o zwykłych, tylko właśnie o osobach, które piszą, ale bardzo szybko tak jakby zaczęły podchodzić do mnie z taką trochę ironią. Tak jakbym rzucił im wyzwanie i oni na mnie już tak nie patrzyli jak w początku, kiedy ja na przykład im przedstawiałem utwory, tak? Bo oni piszą inną poezję. Każdy ma inne spojrzenie. Ja nigdy nie oceniałem ludzi. Jeżeli ktoś pisze w taki sposób czy inny, nie mnie oceniać. To oceniają ludzie, którzy to czytają. Jeżeli im się podoba, to jest wartościowe. Jeżeli nie, no to wtedy poeta, który czy tam pisarz, czy malarz, wiedzą, że to nie jest to, co ludzi interesuje, tak? Ale nigdy nikogo nie oceniałem. Ja jestem bardzo często oceniany. Ale to mnie jeszcze bardziej buduje, bo przedstawia mi to, że to, co robię, ma sens. No i tak to wygląda. I będę, mówię, tak jak powiedziałem już wielokrotnie, będę dążył cały czas do tego, żeby pisać, bo uwielbiam pisać. Będę dążył do tego, żeby wydawać i będę dążył do spełnienia właśnie tych marzeń, tak i właśnie nadziei na to, że będzie o wiele lepiej niż jest obecnie.
Podobno jak się głośno wyrazi, czego się chce, to prędzej czy później to się spełni. A ja u pana właśnie słyszałem, że pan uwielbia i chce pisać, i chce wydać, i będzie pan spełniał swoje marzenia. Także ja tego życzę. Wszystkiego najlepszego. A moim i państwa gościem był pan Arkadiusz Skor Szordykowski.
Szordykowski. A ja jeszcze na zakończenie tego chciałbym z takim apelem do Państwa, ponieważ Niecały miesiąc temu napisałem apel na swojej stronie i chcę od razu wytłumaczyć. Nie zbieram pieniędzy. Nie o to mi chodzi. Ja szukam ludzi, którzy mają znajomości w instytucjach kulturalnych, w instytucjach, które zajmują się wydawaniem, kulturą, sztuką, by mi pomogli wydać. Ja nie chcę pieniędzy, ja chcę pomocy. Pieniądze to jest tak zwana ryba. Ja ich nie potrzebuję, ja chcę wędkę, jak to ktoś kiedyś powiedział. I dzięki tej wędce ja będę spełniał swoje marzenia. Moim celem jest wydanie, spotykanie się z ludźmi, którzy lubią moją poezję, organizowanie różnych spotkań, a nie pieniądze. Wszystko, co do tej pory robię, robię za darmo. Nie brałem żadnych pieniędzy ani za wieczorek, ani za wydawanie, bo chcę, żeby ludzie zobaczyli moją poezję. A teraz, gdy już skończyłem tom, jak to mówią, marzenia trzeba spełniać. Ale współpracuję z fundacją, która mi też dużo pomaga i oni co mogą, pomagają, ale też mają ograniczone środki i ograniczone możliwości. Jest to Fundacja FOSA, z którą współpracuję już od 2 lat. I nawet taka pomoc, ja nie dostaję tutaj żadnych pieniędzy od nich, oni mi pomagają jak mogą, czyli stworzyli mi YouTube'a, na którym można posłuchać moich utworów. Teraz nagrywamy właśnie ten wywiad i to też jest pomoc. I tu nie chodzi o żadne pieniądze, tu chodzi o to, bym mógł dotrzeć do innych ludzi i taki jest sens tego mojego apelu. Także dziękuję za uwagę. Miło było mi Państwa gościć i z Państwem się podzielić moimi przemyśleniami. Mam nadzieję, że nadal będziecie czytać moje utwory i będziecie szczęśliwi, że możecie poznać moją twórczość, że dużo Wam da i pomoże w życiu.
Proszę Państwa, proszę wpisać w wyszukiwarkę Arkadiusz Skor Szordykowski.
Nie skor, bez skor.
Bez skor, czyli tylko imię, nazwisko. Arkadiusz Szordykowski i tam powinny być i wiersze, i linki, przekierowanie do YouTube'a.
Tak, tam wtedy wszystko można znaleźć.
Moim i Państwa gościem był pan Arkadiusz Szordykowski, poeta, psychoanalityk, twórca gatunku literackiego psychofilozjonizm. Dziękuję panu serdecznie.
Dziękuję, miło było.